Siema, o czym jest ta gra dzisiaj?
No słuchaj, who's your daddy? Jakim cudem kurwa nie wiesz? No co, masz ojca i dziecko i zapierdalasz, tak?
Ej, ale ty, stary, w ogóle grę, którą wyciągnąłeś, to jest szczerze topka, nie?
No ja wiem, stary, jakby.
Pośród top rzeczy niespodziewanych się, to w Who's Your Daddy, jak przeczytałem, to miałem takie wow.
No stary, jakby ja też tak sądzę, że to jest w chuj dobry pick. Ja jestem dumny z tego wyboru.
Cześć, cześć.
Siemanko, elo elo.
Siemanko, cześć!
Cześć Łukasz, co tam?
Lukasini Wuskowini, witamy!
Siemanko Mateuszku, cześć, kurwa, witam.
A skąd w ogóle pomysł na Who's Your Daddy?
Mati
Stary, nie wiem, nie? Jakby narodziło mi się to w głowie totalnie losowo, a ja w ogóle nigdy nie grałem w Who's Your Daddy.
No nieźle.
Mati w ogóle do mnie w nocy napisał z takim wizjonerskim pomysłem. Słuchajcie, Mati do mnie pisze tak. Mam kurwa pomysł, zajebisty, nie? Sobota, gramy w gierkę, Who's Your Daddy? Czy to się gra tylko we dwóch? Czy we czterech też na przykład? A nie, no widzę, można. <laughs> I to
Tak było, tak było.
Tata klan, spokojnie.
jest kurwa cała konwersacja.
Ja nie chcę być tatusiem sam.
Właśnie ja się nieco podnieciłem, bo niechcący kliknąłem escape i pokazało mi się do kliknięcia yes daddy, no daddy.
Spokojnie, spokojnie.
Mówię pojebane, nie?
Kto idzie gdzie?
Nie wiem.
Proponuję wiekowo, BLADI na prawo.
O, BLADI na prawo.
Ej, ale to trzeba chyba do mnie dołączyć, co nie?
Tak?
Nie no, bo to chyba 3 na 1 się gra, czy nie?
Ja myślę.
Nie, no gdzie?
No i to chyba dwóch tatuśków, dwóch dzieciaków.
No przecież ja sam nie ogarnę trzech bachorów, no. No dwóch tatuszków, dwóch dzieciaków mi się daje.
To prawda. To ja będę pełnił rolę ojca razem z Bladim.
Uuu.
Pięknie.
Dobra, Mati, temat jest taki. Mefedron, kokaina, ciężkie narkotyki i domestos.
I to jest życie.
Dobra, dobra. Ogólnie miałem pomysł, żeby Grafa wziąć, ale pomyślę, że Graf jest kurwa ojcem i krzyczy do was: kurwa dzieciaku, wymieniaj wszystkie stolice kurwa kraju z Europy, nie?
<laughs>
Więc dobrze może, że Grafa nie wziąłem.
No i zaczęło się! Przed nami Who's Your Daddy?
Wow!
Ej, co to jest? Czemu ja jestem takim dziwnym?
Siemanko!
Ej, zobacz, jak ja wyglądam!
Stary, patrz!
Ale jesteś dziwakiem!
Ej, ta gra się zmieniła!
Ej, co tu się dzieje? Bachory!
Halo!
Ono tu, gówniaku!
Ła!
Zostaw mnie, skurwysynie!
Ła!
Ej, co ty robisz,
Chodź tu, kurwa!
Ono tu,
kurwa?
Biorę cię, kurwa, pod pachę.
gówniaku! No!
Ała!
O!
Leżysz, skurwysynie, ty!
O!
Ej, ale ta gra wygląda inaczej niż kiedyś!
<laughs> No wygląda całkowicie inaczej. Ej, bachor, gdzie jest?
Paralizatora cię powalę! Spokój się.
Co to p***asz?
Walę cię z paralizatora, kurwa.
Ale ty jesteś moim ojcem, kurwa!
No to gleba, kurwa.
A lepiej mi odpowiedz, dlaczego masz inny kolor skóry niż ja? Jakby jakim cudem?
Czasami, że bachory.
Dlatego, że jesteście adoptowani.
No.
Jak się biega szybko?
Czemu tak Shiftem, shiftem.
Jak się biega szybko?
Nie wiem, ale ja bym chciał, stary, na przykład cię nakarmić. Ja wezmę bananka. Masz ochotę na bananka tutaj?
Ja cię kurwa nakarmię, ojciec, nie? Leżeć, kurwa!
Kurwa, to.
Leżeć, kurwa!
To jabłko, gówniarzu jebany.
Tu się w ogóle stosuje rzecz błoto.
Wpakuj to do gęby.
Zostaw mnie, kurwa!
Do pomarańcza.
Nexe, uratuj mnie od tych kurwa psychopatów!
A gdzie jest ten brudna mać?
Nexe, ratuj mnie, kurwa, to są psychopaci! Wentuję, wentuję, wentuję!
<laughs> Chodź
Zwentowałem.
Jak zwentowałeś?
tutaj.
<laughs> Zwentowałem! Jem szczura, jem szczura!
Ej,
Ej, jem szczura, Nexe!
nie, jak to kurwa szczura?
On kurwa.
Ej, jestem zielony!
Ono tu.
Jestem zielony!
Ja też, chodź na zewnątrz.
<laughs> Co?
Idę, idę.
Nigdzie nie, nigdzie nie.
Dobra, jest.
Jem kamień.
Co ty mi kurwa robisz?
Matias, zaraz, ja zginę zaraz, jem kamień.
Nie, nie! Gdzie on kurwa zginie?
Tutaj jest szakal.
Gdzie on jest? O, tu jest, mam go kurwa, mam go gnoja!
Na spacer.
No zostaw mnie w spokoju, ziomek.
Nie wyraź.
Zabierz mnie!
Ale...
Zjadłem cię!
O, cały czas się <laughs> Jak to zjadłeś?
Zjadłem nasze dziecko.
Ja pierdolę.
Zjadłem nasze małe dziecko. Zobacz, i ciebie teraz biorę pod pazuchę i zakupmy.
Zostaw mnie,
Zaraz umrze, szybko, musimy go nakarmić.
Ej, on zaraz...
Nie mogę
Szybko, szybko!
Szybko, bo ja
skakać!
Jakieś jedzenie, jedzenie!
idę szybko po jakiegoś jedzenie.
Tak.
Ja koszę trawę, wyjebałem wam, ty!
Gdzie tu jest jakieś żarcie? Milsy?
Jedzenie, kurwa, jakaś Ała! Ej, debilu, co ty robisz?
Stary, dotknij...
Zapiedalam!
Kurwa.
Ja pierdolę!
Co tu się odpala?
Ja pierdzie...
Ej, ale czy ja wygrałem jak zginąłem, czy nie?
Ciężkie to mamy.
Czy ja przegrałem?
Przegrałem. Ej, Przegrałem.
Chodź tu, chodź.
O,
Geju nóg.
Wygrałem, wygrałem!
przegraliśmy.
Bo my tacy...
Czyli w tej grze musisz zginąć, jak jesteś dzieckiem po prostu, tak?
Ta, to było ciężkie spotkanie z bachorami, trzeba przyznać.
Tak, tak.
To było ciężkie, czyli wy jako dzieci musicie się zadbać, a my jako rodzice, jako starzy musimy o was zadbać.
Musimy o was zadbać.
Ale wy na pewno jako ojcowie będziecie zajebiści, nie?
No ja wiem.
Yeah! Ja zjadłem swoje dziecko, przypominam tylko, kurwa, nie?
<laughs>
Ej, a da się jakoś zapalać szybciej tym dzieciakiem?
Chyba się da.
Nie, dzieciak, nie, to nie możesz zapierdzielać. Co ty robisz?
Są to jakieś narkotyki dla dzieci, żeby szybciej biegać?
Ja to generalnie bym chciał.
O, jeba, gówno!
Co ty kurwa już wpierdalasz?
Dobra.
Gówno!
Co to się dzieje, bachory? Gdzie wy jesteście? Ja nawet nie wiem, gdzie one są. Widziałeś tych gówniaków?
Ojciec, my tu się dobrze kurwa bawimy!
Gdzie one są?
Nie wiem, gdzie są bachory.
Zapijamy!
Ej, tutaj na psie jest! Łapać tego gówniaka!
Na psie? Idę, idę.
Wracaj tu! <laughs> No to jest nie do... To się grać to nie da, co tu się dzieje?
Kurwa mać, jak on za tym psie!
No mówię! W ogóle przewróciłem się biegnąc po swoim domie. Ej, halo! Gałganie, gdzie jesteś? Ja nawet nie wiem, gdzie te dzieci są!
Co ty, kurwa, co ty?
Co mi robisz, wariacie?
Co ty, co ty?
Nie bij mnie!
Nie biję cię, daję ci jedzonko! Cię tylko, chodź.
Dobra, patrzcie kurwa to.
Zabierz mu to.
O kurwa, umarłem, umarłem!
Uważaj się pojemniku!
No jak to?
Za duży ciężar dałem na sztangę. O kurwa, pomóżcie mi!
Gdzie jesteś?
Nie ruszaj się, gówniaku!
Mati.
Nawet nie dam rady. Ała, ała, jak woli, kurwa!
Lecę tam, lecę.
Gówniaku, chodź tu! Idziemy!
Jestem w piwnicy, jestem w piwnicy.
<laughs> Nie no,
O kurwa!
Jezu. Co ty robisz?
jak ty dzieci.
Powiłem się! Ja nogi dzisiaj, dzień nóg!
Ty chyba kurwa dzień propozycji, nie?
No.
Ja pierdolę, co to za gra kurwa jest?
Gdzie ty? Boże. A ciekawe, czy ja cię mogę na przykład, mamy w domu defibrylator.
No
<laughs>
Ale ta gra się...
to dawaj, no to dawaj.
Nie mamy chyba defibrylatora w domu, mi się wydaje.
Nie, to jest...
Myślisz, że nie możesz mnie wskrzesić?
Niestety. Zjadłem cię.
A, nie, to luz, to spoko.
Dobra, gówniaku, chodź tu.
O, ja mogę skakać w samochodzie, wiecie?
Myk z baseballa! <laughs> Gówniaczku! Myk! Obezwładnienie.
Panowie, ale ta gra chyba polega na czymś innym.
Można tutaj z tobą coś tego?
Cześć, cześć, pewnie tak. Tak, tak, za chwilkę mi płuca wysiądą.
Jak to za chwilkę ci płuca wysiądą?
No, no, no.
Nexe zajęł wiadro, będąc noworodkiem. Normalne.
Oj, stary.
Gówniarzu jebany, ty mechanikiem to dopiero możesz zostać. Wychodź sobie pod tego samochodu.
No właśnie.
Jabłuszko, k***a, pak.
No, typowy dzień w domu, nie? Z dwoma ojcami.
Wolno. Ej, dobra, chcesz epeta? Chcę bucha wziąć? Trzymaj, trzymaj, weź se bucha. Zabórz se.
O!
Młody, weź sobie za...
Si. O kurwa.
Jest zalany Gerber, jabłko gruszka jest zalany.
Oby, dobra, spokojnie.
On kurwa chyba pije, ty chłopie, ten kurwa olejek ze środka, nie?
Ty pijesz ten liquid?
Ej, to się jara, Nexe. Ale skąd on ma wiedzieć, to jeszcze dziecko.
Chyba. Nie mam pojęcia, jakby działała ta rakieta.
Ty, co jest? Dzieciak wam kurwa odjeżdża, ty!
Młody!
Ej, halo, nie masz jeszcze prawo jazda!
O!
Ty, a co tu się odjechało?
Siadłem w samochód i go wybuchłem.
Ty, on się wpierdolił w płot, wjechał się w płot i wybuchło.
Zmiana, zmiana.
Dobra, zmiana, no.
Dawaj.
Dobra, to gdzie kto idzie?
Ja jestem teraz bąbelkiem.
Dobra, to startuję. Teraz my, Bladi, jesteśmy dzieciokami.
Gdzie wy jesteście?
Ja już tam
Wow. Ja chcę być taki jak mój tata. Mój tata pracuje w FL Studio często i ja chcę robić też rzeczy. Tutaj biję w bębenki teraz, AOA-ty.
Ja ci kurwa dzieciaku zaraz będę bił.
Ej!
Ja ci kurwa zaraz... Gdzie ty jesteś?
Nie bij mnie!
Gdzie ty jesteś? Ała! Myślałem, że macie w ręce.
O, dawaj, dawaj tu. A nie, to jest fejkowy.
Wow. Ała!
Jak mogę to rzucić? Ała!
Nie.
Co tu się odpierdala?
O, cukierki!
Ej, nie ma kurwa cukierków, dzieciaku.
Zjadłem
O, ty.
Ała!
cukierki. Nie, nie, nie.
Rozpierdalam tego dzieciaka, przysięgam.
Chodź, chodź, chodź.
Zabierz sobie dziecko stąd. Weź, wyrzuć je kurwa do śmieci.
Ej, mówiliście, że jest...
Będziesz chujem ojcem? Będziesz najlepszym ojcem na świecie. Okej, rabini są zgodni, rozumiem.
Stary.
Ej, ja słyszałem, że dzieci świetnie potrafią pływać, tak mi się wydaje.
Potrafią, potrafią.
Tak, zaraz to sprawdzę w tym gigantycznym basenie, czy na pewno dzieci potrafią pływać.
Ty, Mati.
Dobra, idziemy do Bladiego, idziemy do Bladiego.
<laughs> Basen, tatowie!
Ej, właśnie ja nie wiem, gdzie jest ten basen.
To jest moje przeznaczenie, ojcze. A!
Podobno w menu jest opcja Classic WYD i można grać w starszą
Zginąłem.
Tato!
wersję.
Ej, podobno... A tu jest basen, widzę. Ej, w ogóle dostałem info, że podobno można włączyć klasyczną wersję gdzieś w opcjach, ale nie wiem.
O, to zobaczymy.
Gdzie jesteście,
Mień.
O, dzień...
małe k***?
No ja trzymam tu jednego, o.
Ojeju, ale basen! Ojejku!
Nie skacz, nie skacz!
Ojojoj! <laughs>
O, szczur, zjadłem szczura, zjadłem szczura.
Jak ty tu k***a szedłeś?
Ojeju, zaczynam się dusić! <laughs>
Nie, dzieciaku! O Jezu, nie umiem pływać. No kurwa, nie mogę cię
Tata.
Ała.
podnieść. No
Zaraz
Ała!
chodź tu, kurwa.
O, pomocy!
Mam, przejąłem, przejęcie dzieciaka. Nie, nie mam go. Gdzie ono jest?
Utopiony.
Aha, dobra, Nexe, my byśmy byli jeszcze kurwa gorszymi dziećmi, nie?
No co tu robi niedźwiedź?
Nic nie o, mać, ale masz.
Co tu robi niedźwiedź?
Jak tu kurwa wejść?
Ale k***a masz p***ane staruchu jeban.
Kurwa, niedźwiedź.
O.
I kto ma przejane?
Chciałem cię przeprosić.
Tak?
Chłopaki, chłopaki, chłopaki.
Tak? Ty kurwa mała, ty kurwa mała, pierdolona, ci kurwa zaje...
Puść mnie.
Chłopaki, goni mnie niedźwiedź, proszę pomoc.
Piję paliwo, piję paliwo, piję paliwo. Wylewam tu benzynę, podpalę tą budę w p***u zaraz.
Ja ci kurwa do mordy naleję benzyny.
O kurwa.
Mati, proszę, ratuj.
Jestem, jestem, co się dzieje? O kurwa, co jest? Jak mam wstać? O ty... Wyrobałem go, rozjebałem go!
Ja chcę grać na Xboxie, włącz mi.
Pierdol się, dzieciaku.
Przestań wpalać tą szybę, wariacie. Mati, bo nam zginie tutaj.
Biegnę, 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 biegnę.
Próbujemy go w pralce?
Zjadam detergenty! Zjadłem detergenty wszystkie.
Ja ci kurwa zaraz jem.
Oj, ale sobie leję persila do japy.
<laughs>
Ulala. To nowe?
Weź tego dzieciaka, weź tego dzieciaka, Nexe.
To jest wyprane w Perwollu, skurwele!
Gdzie ten kurwa mały brudas?
Nara.
Gdzie ten kurwa jest wsiarz mały pierdolony Ancymon? Kurwa dzieciaku, gdzie ty jesteś?
Nie.
Oszołomie mały, oczadziałeś? Gdzie on jest? O tutaj, bierz go. Pierdol go do pralki, nic nie warty kurwa wsiarz mały. Ja nie mogę nic zrobić z tym kurwa dzieckiem.
Gram dalej niż żygam.
Ała, lecę!
Wow!
Do sąsiada mnie wywiało prawie. Co ty mówisz do swojego dziecka? No bo to kurwa mały jest Ancymon taki, no.
Zostaw!
Oczadział.
Dobra, bo jedna minuta została. Dam radę. O, jesteście kurwa zniszczeni.
Gdzie ten mały skurwysyn? Szukaj go.
Gdzie on?
Zdążymy. Mam! Nie, to BLADI, kurwa. Zjadłem go. Dobra, robimy kurwa easy, nie? Z dzieciakami.
Jest taka kurwa...
Naprawdę, Łukaszek, nie dałeś rady.
Pato jak jadę, pato jak jadę, kurwa. To jest zabawa.
Włóż do kontaktu widelec!
No nie ma nigdzie widelca. Ja ale... Ej, szczerze to ja nie wiem kurwa, jak ja żyłem.
Easy.
Nie mam pojęcia, jak ty to przeżyłeś, szczerze mówiąc.
Easy. My...
Dobra, sprawdźmy ten klasyczny tryb. Custom.
Słuchaj, ale chyba musicie przyznać, co? Że wyszło na to, że no jesteśmy po prostu lepszymi, tak? Ojcami jednak.
Nie, no jesteście mega dobrymi ojcami.
Kurwa! Przepraszam, przepraszam, akurat Max Verstappen jechał teraz.
Normalne?
Normalne. O, Who's Your Daddy Classic. Ty, wyszedłem do menu, kliknąłem to i otwiera mi się nowa gra jakby. No i to jest to, co ja pamiętam!
No i git, let's go. I normalnie inną grę odpala. Nie, to samo jakby. No i to jest to!
I to jest stare Who's Your Daddy, które pamiętamy wszyscy.
I to jest kurwa giera.
O,
Uwaga, uwaga.
Ja jestem ojcem.
ja jestem stary. O! Stare, dobre czasy, witam!
No! Stare czasy, witam
O
O!
serdecznie.
No i tak.
kurwa, teraz to ta!
Który to jest gówniak ten na górze? Kto to jest?
Ja, to ja!
Hehe, chodź, zabawimy się!
Zostaw mnie, tato.
Gdzie ty poszedłeś, maluchu?
Hehe, to mi się podoba. Patrz, co mam!
Ała, tato, to nie, to boli, tato! Ała!
<laughs> No i co, malutki?
Już umie czy nie?
<laughs> Uwaga!
Halo?
Leci bąbelek! <laughs>
Gdzie ty jesteś?
O.
No i to jest dobra zabawa.
Zapieram, zapieram.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
Aaaa, spierdalaj, ojciec!
Chłopaki, główne danie za chwilę będzie podane.
Jak kurwa
Ja śpię,
Leżę.
główne pytanie?
ja śpię.
O!
O nie.
No i pięknie, no i pięknie.
Wszedłem do piekarnika.
Pięknie, NEXE.
Pierdolę.
Za łatwo, rel.
Kurwa, widzi mnie, skurwysyn.
Ej, co jest?
Debile dwa poszły gdzieś już, kurwa, to. Już straciłem z oczu, kurwa.
No, już nie ma.
Uda się, uda się!
Chwila, moment.
Yeah, NEXE!
Nie wiem,
NEXE, jesteśmy, kurwa, w tym.
O nie! Zgarnął mnie! Zgarnął mnie!
Mam go! W basenie są!
Zgarnął mnie!
Chodź, na dworze są!
Aaaa! Nie!
Chodź, wracaj tu, łap tego pierwszego, chodź tu, w ogródku!
Uciekaj!
Na prawo, jak wyjdziesz od basenu, na prawo, biega tu!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Widzę.
Tutaj jest jeden gość, za mną!
Nie! Kurwa, nie!
Tutaj, tutaj, bierz go!
Mam go!
Kurwa.
Do łóżka, kurwa, raz, tak.
My...
Zostaw mnie, tato!
Ale ja nic ci nie robię nawet.
Ja chcę się pobawić, tato, ja chcę się pobawić!
Dobrze.
<laughs>
Nie ma kurwa zabawy, spierdalaj z tą piłką.
Tato!
No nie chcę do pudła wejść, no nie chcę do pudła wejść.
Powiedz, o kurwa, co ci się dzieje?
Ała! Ej, czemu do góry nogami biegam?
What the shit?
<laughs>
What the shit? Co jest? Czemu ja tak biegam dziwnie?
Ty jesteś pokręcony.
Dobrze jest.
No, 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 oni mi...
Kurwa, czemu ja tak dziwnie biegam?
A ty zrobisz coś z tym dzieckiem?
No właśnie, kurwa, ja biegam do góry nogami.
No ja widzę właśnie.
No i czemu?
No nie wiem.
Co tu się odwaliło? Czemu on tak biega?
No właśnie.
Może musimy zresetować.
Ej, zadziałało, zadziałało nagle.
Jest!
To co, może my ojce?
Rematch?
Znaczy ojcowie. Chodź, idziemy ich ogarnąć, chodź.
Kochany.
No dobra, szybko zawijamy się stąd, póki ojcowie nie przyszli jeszcze.
Tak, totalnie.
Tatowie.
Gdzie oni są? Ty ich widzisz?
Halo!
Aha.
A masz drugiego?
Mam, tu jest. Kładź się do łóżka, kładź się do łóżka.
Dzięki. Dobrze, i wejdę sam.
Ty, a czemu tu kurwa ten bounsuje obraz?
Gdzie jest drugi?
Nie mogę wejść do łóżka.
A gdzie jest drugi?
Nie wiem, ja kurwa biorę tego pierdolonego oszołoma małego i kurwa.
Nie, nie!
A jak się rzuca?
O kurwa, biegam do góry nogami. GG. <laughs>
Ja nie wiem, ej, ale gdzie jest drugie dziecko, ty mi lepiej powiedz.
Nie wiem, ja idę położę do łóżeczka naszego kurwa brzdąca, nie? Dobra, ja go nie mam już, nawet nie wiem kiedy.
Zapraszam was wszystkich do garażu, mam dla was was...
Mam go, mam go!
O kurwa, nie złapał mnie! Halo! Miałem coś, chciałem odpalić!
Gdzie jest garaż, gdzie jest garaż? O!
Zostaw mnie!
Co z nim robimy, co z nim robimy?
No trzeba go tabletkami trzeba go.
Kurwa! Nie! A, pomocy!
Weź mu wpierdol tabletkę.
Nażarłem się farby, nic mi nie zrobicie! Farby się najadłem!
O.
O, ale mam fazę, kurwa.
Nie! Młody się najadł opioidów.
Ale mam fazę.
Gdzie on kurwa jest?
Ja pierdolę.
O, tu jest! Czego się nawpierdalałeś?
O, Persilu.
Nie, spuszczam cię kurwa w kiblu, dzieciaku. Top się kurwa mała.
Tato!
Dobrze.
Nara.
Nie!
Nara.
Ja do się...
Dobrze, dobrze.
O.
Bardzo dobrze.
O, mi się w kiblu.
Tak przegrać to nawet mogę.
Ja też. Dobra, rozpierdol. O, co jest kurwa? Do łóżka. Leszczu.
No.
Nie chcę.
Dobra, tak? To chodź kurwa. Jak nie chcesz, to kurwa se inaczej pogadamy. Chodź!
Nie, to ja nie.
Dobra, po pierwsze.
Oczadziałeś? Ja cię kurwa zara oczadzieję, chodź.
Stary, stary.
Tata, proszę cię, zostaw.
Dobra, dobra. Gdzie jest drugie dziecko?
Drugiego.
Mężu, mężu, gdzie jest drugie dziecko?
Bez przesady, bez
Słuchaj, jedno sobie
No przecież grzecznie tu
przesady.
położyłem, tak?
siedzę.
<laughs>
A tu jest. A gdzie jest drugi kurwa? Spierdolił. Ancymon, a o, widzę cię kurwa, Ancymonku, ty.
Nie, no jestem przecież. No.
Ty kurwa Ancymonie pierdolony, ty.
O, dzieje mi się coś.
Przepraszam synu, niechcący skręciłem ci kark.
No weź, bez szafy.
Nexe, skręciłem kark dla naszego syna. Aha.
O!
<laughs>
No dobra, ale ja przynajmniej tego najważniejszego przecież zostawiłem. On wyrośnie na dobrych ludzi. <laughs> Dobra, tym razem, BLADI, pozwolę ci opuścić ten pokój.
Dziękuję ci, ojcze, że pozwolisz mi opuścić.
Cześć. Ja
Wyjdź, wyjdź, na spacer.
Chodź, idziemy do niego.
chciałem iść do pokoju twojego i mamy.
O, tu też jest szafa.
Okej, okej.
Ej, zobacz, Bladi.
Ja chciałem ci coś pokazać, co ostatnio znalazłem. A grałeś kiedyś w taką grę...
Jest.
Jaką, jaką, jaką?
Tu, chodź do mnie. Grałeś kurwa w taką grę jak Among Us? Że wchodzę kurwa do wenta!
Nexe, dziecko nam uciekło.
Daję ci szansę. BLADI!
Widelec w kontakcie wygląda ekstra!
Co się dzieje?
No nie wiem, o.
A!
<laughs> Ty jak pilnujesz tego bachora, Mati?
No kurwa, zwentował mały skurwysyn.
Dobra, to ty się zajmij Bladi, Mati, da poradzisz sobie, to nie jest ciężkie wyzwanie.
Tak, tak.
Ej.
Ja jestem jeszcze...
Dzieciaku, zajmij się sobą, zajmij się sobą. Ja muszę zobaczyć jedną rzecz.
Chcesz, chcesz.
Weź za mu, Nexe.
O, do.
Za mu z d***osa, kurwa, w łeb dzieciakowi. Jest tu, jest tu.
<laughs> Nie!
Dzieciaku!
Ty nie miałeś pilnować przypadkiem syna innego?
O kurwa, sorry, zrobiłem mu atak d***os. Oj chuj. A mówiłem mu, zajmij się sobą, kurwa, nie? Nie, ja teraz zadbam o wiele lepiej o dzieci, wiesz, Nexe?
Ja już to widzę, no.
Gdzie jest nasze drugie dziecko?
Właśnie coś tam?
Bladi, gdzie jesteś?
Patrz, tutaj generalnie ma...
O, jestem małym bachorkiem.
Tutaj...
Gdzie ten skurwysyn mały? Widzę skurwysyna małego.
O mnie.
Ale mu pierdolnąłem,
Dzieciaku, uważaj na siebie.
<laughs> Nie!
ale mu wyjebałem.
Uważaj na siebie, uważaj na siebie, naprawdę, musimy wrócić do domu.
Nie!
Miałeś nie wychodzić.
Nie!
Uważaj, nie wiesz?
Tato, puść mnie!
Nie.
Tato, puść mnie!
Siedź w domu, siedź w domu.
Nie, czemu nie mogę się puścić?
Bo jesteś małym dzieckiem. Małe dzieci się nie puszczają.
Halo!
Leż se, k***a, świrze mały. A ja idę se pochillować. Ej, życie mu spada, życie mu spada!
A co ty kurwa to robisz?
Idę go nakarmię.
Nie, nie.
Dzieciaku, dzieciaku, żyj!
To jest mój koniec, to jest mój koniec, to jest mój koniec!
Żyj, dziecko! Żyj, dzieciaku! Pod wodą na pewno umiesz oddychać.
Umiem, ale to jest mój kurwa koniec. To jest...
Tak, pod wodą ja też świetnie oddycham. Tatowie, tutaj jestem!
Natrąbię na niego. Aj, chuj.